W Atlantic City wybucha kompletny chaos, gdy wybucha bójka, a kobieta używa ciekawego przedmiotu do obrony.
Law&Crime zdobyło nagranie z kamery nasobnej ukazujące skutki tej wiralowej bójki.
Czy mogę być przy stole?
To jest Inside the Crime, prezentowane przez Law&Crime. Nazywam się Elżbieta Milner.
Ach, Atlantic City to miejsce na jedzenie, zabawę i gry, prawda? Jednak pewnego weekendu wszystko się zmienia, gdy kobieta zostaje pobita do nieprzytomności podczas bójki o pizzę.
W hotelu Tropicana w Atlantic City wybucha bójka, a w ruch idą pizza i pięści.
Dużo się dzieje, ale zwolnijmy tempo.
W tym wiralowym nagraniu z 5 września zeszłego roku widzimy mężczyznę w zielonej koszulce, który właśnie zadaje cios podbródkowy mężczyźnie w białej koszulce.
W tym samym czasie kobieta w czerni wychodzi i uderza drugą kobietę pudełkiem po pizzy.
Zobaczmy, co wydarzyło się zaraz po przybyciu funkcjonariuszy do hotelu.
Stary, uciekaj! Przepraszam, przepraszam, dziękuję.
Co się dzieje?
Więc jesteś twardy, lubisz twardo.
Okej.
To jest mój mąż.
Przy tym zamieszaniu trudno ustalić, co wywołało bójkę i ilu brało w niej udział.
Wiemy z tej kamery nasobnej, że jedna ze stron to rodzina. Twierdzą, że mężczyzna uderzył kobietę z ich grupy.
Nie.
Chcesz być?
Nie, żadnych zarzutów.
Kto uderzył pierwszy?
Nie uderzyłem nikogo. To mnie zaatakowano?
To mnie zaatakowano.
Rozumiem. Zaraz przerwą transmisję. Próbujemy się zorientować.
Nie, nie.
W tym samym czasie wy musicie być teraz w gotowości.
Ale miał brata.
On jest tam, on jest tutaj. Co ty na to?
Który? Chodź tu, nie rób nic.
Spokojnie, spokojnie.
Nie zaczynam.
To on zaczął.
Dlaczego ona wciąż tam jest?
Uderzył moją córkę!
On uderzył moją córkę. To jest wasz facet. Mówiłam wam.
Jesteś głupi.
O Boże, tej drużyny tu nie ma.
Jego twarz też.
Słuchaj.
Przysięgam, to szaleństwo nas dwoje.
Nie będę kurwa atakować.
Spokojnie.
Co ty na to? Co ty na to?
Nie, to nie jest twoje życie.
To nie jest twoje życie. To nie jest twoje życie.
Co to?
On twierdzi, że ten facet potrzebuje 47 pytań na przesłuchaniu czy coś takiego. Każde inne przesłuchanie też.
Przy wysokich emocjach i krzykach robi się oni powiedzieli, oni powiedzieli. Oto co według policji z Atlantic City się wydarzyło.
Zidentyfikowano ich jako Damiana Pinero i Kiele Diaz.
Policja twierdzi, że Damian nękał inną parę w kolejce po pizzę, a potem uderzył kobietę w twarz.
Policja twierdzi, że Damian zaatakował mężczyznę, z którym była, rzucając się na niego z nożem.
Gdy policja zapytała go o nóż, zaprzeczył, że go posiadał.
W tym momencie powiedzieli nam, że miałeś nóż.
Nie mam noża, to wszystko.
Był zły przez dziewczyny.
Wyjaśnię to szybko?
Kolejna szokująca wiadomość tej nocy? Później ujawniono, że Kiela Diaz była policjantką po służbie.
To jej ojczym. Oczywiście, że zaatakuje faceta, który chce ją skrzywdzić.
Rozumiem to. Sama jestem policjantką.
Jestem policjantką, rozumiem, wiem, do czego zmierzasz. Moja legitymacja jest tutaj.
Oto moja legitymacja.
Dbam o ciebie! Kupowałam pizzę, nawet nie wiedziałam, co się dzieje. On okazał brak szacunku mojej córce. Myślał, nie wiem, kiedy podeszłam, oni się bili, to moja córka. A ten facet uderzył moją córkę. Mężczyzna uderza kobietę, muszę się wtrącić.
On uderzył moją córkę. Nie.
Nie. Nie, oni uderzyli moją córkę. Oczywiście, że zaatakuje. Ona uderzyła moją córkę. Uderzyła. Nie, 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 nie naciskam, żeby mówić. Ja.
Niezbyt mnie to obchodzi.
Popchnąłem jego żonę, bo uderzyła swoją córkę.
Już mnie przeszukaliście. Jestem w porządku.
Tak, powiedziałeś to.
Pozwól, że włączę wideo. Już mnie przeszukano i zgadzam się na ponowne przeszukanie. Już mnie przeszukano, prawda?
Zostałem przeszukany, prawda?
Tak, mamy cię nagranego.
Możesz stanąć tam, ja. Wszyscy jesteśmy niewinni.
On skrzywdził moją córkę, więc odpłacę mu tym samym.
Według doniesień, podczas bójki Kila była strażniczką więzienną w hrabstwie Monmouth. Policja z Atlantic twierdzi, że zaatakowała tę samą kobietę co Damien, bijąc ją i kopiąc w głowę do utraty przytomności.
Obie grupy musiały pozostać rozdzielone. Funkcjonariusz w hotelu rozmawia z drugim mężczyzną z bójki.
Jego nazwisko zaczerniono w raporcie, ale ujawnił, co zapoczątkowało bójkę.
Wyszedłem, bo mnie zawołał. Zapytałem, o co ci chodzi? Czemu jesteś taki nabuzowany? On mówi, ej, ty gadasz, stary, nawet nie wiem, o kim mówisz. On na to, nie, wciąłeś się w kolejkę. Stary, ja już zapłaciłem. Mój kierownik mnie zna, bo co weekend tu przychodzę. Zwraca się do mnie po imieniu. On mówi, wyjdź na zewnątrz. No więc mówię, dobra, nieważne. Wychodzę na zewnątrz, rozmawiam o tym, więc wychodzę. Wyszedłem na zewnątrz. On wyciągnął nóż. Więc moja żona powiedziała, ej, o co chodzi? Wyskoczyła z miejsca, była tu, wyskoczyła, podeszła prosto do mnie. On traktuje mnie, ją i jego. Mówi spokojnie, odsuwa się. Nie, nie, ej, jaki problem? Ej, o co chodzi? Niedawno wyciągnąłeś nóż na przycisk, ty. Śmiałeś się za plecami. O co się wściekasz? Jakby nie, to jest słabe. Gadasz głupoty o Dawidzie, gadasz głupoty o Dave'ie, o żonie. Ej, jaki masz problem? Więc ona dalej idzie w tamtą stronę, w moją i jego stronę. Więc kiedy do niej podszedłeś, kiedy...
Ona uderzyła ją pierwsza, wtedy on podbiegł i zaczął ją bić. Powiedziałem, jeśli jest problem, to tylko ze mną. Dlaczego podniosłeś rękę na kobietę? Nie mogłem odejść, nie mogłem po prostu wyjść z sytuacji. Cholera, nie szarpałem jej mocno i wyluzuj. Ona nie wie, co się dzieje, a założę się, że zapytała o swoje imię. Nie wiesz, co się dzieje, więc podszedłeś i złapałeś moją żonę za drzwi, dusząc ją dla niej. Powiedziałem, niech facet dalej podrywa moją dziewczynę. W czym problem? Jeśli jest konflikt, możemy zapytać, bracie, o czym mówisz? On odpowie, nie wiem, więc... Przepraszam. Ona chciała uderzyć mojego brata, kopnąć, wtedy zapłakałem. On wziął nóż, poczuł taśmę. Podchodzi do mojej dziewczyny, więc podbiegam i pytam, kto się bije, co znaczy pięć na siebie, o co chodzi. Hej, masz problem ze mną? To teraz ty. On wszedł, a jego dziewczyna próbowała mnie uderzyć z boku, więc się uchyliłem. I ona upadła, poślizgnęła się, jakby biegła bardzo szybko. Uchyliłem się, a ona tak się poślizgnęła. Więc on był tak. Kiedy złapałem go za ramię na mojej głowie, zahaczyłem go, wrzuciłem go w panele, zahaczyłem, powaliłem go. Ona po prostu go położyła. On jest wściekły, a ja... Złapałem go za brodę, zahaczyłem. Bum, jego płaszcz. I nie mógł ukraść noża. On był gorący jak walka. Jak... Co tam? Chcesz złapać jego nóż jak... Chodź tutaj, mogę zjeść. Ona mówi tak, wchodzisz do mojego domu. Jego dziewczyna i drugi koleś z młodą czarnoskórą kobietą. Złapali mnie. Powiedziałem, spierdalajcie. Ten główny raper pyta, odwal się? Wróciłem do domu, cała afera z ekipą. Ale myślę, to walka. Masz jakieś odczucia, ale co nas łączy z tą dziewczyną? Chodź. Spotkaj się ze mną, stary. Czemu łapiesz kobietę? Ja nic nie zrobiłem tej nocy. Ona wskoczyła w kolejkę. Ona złapała nóż. Naprawdę, nienawidzę takich poważnych akcji, bracie. Powiedziałem, ej, co jest? On znów wstał. Cały czas widzimy, jak ogląda nagranie. On ma nóż, ale się cofa, hej. Stary, co ty robisz? Chodzi ci o nóż? Co my robimy? On owinął dziewczynę czymś z... Zamknij mnie teraz, próbuję jechać z nimi do miasta. To wszystko, co chcę zrobić. Zamknij mnie teraz. Próbuję jechać do miasta. Zarejestruj nas wszystkich razem. Wyślij nas do powiatu. I wejdźmy tam i zdobądźmy te informacje.
Wiesz co? Nie wiem, co jest nie tak. Po prostu żyliśmy. Ta dziewczyna przyszła do szpitala, chyba była pijana. Nakrzyczała na jakiegoś innego gościa, bo oni byli pierwsi w kolejce. Oni przyszli za mną, ale ja ciągle wychodziłem, bo już za to zapłaciłem. Więc wstałem. Przyniosłem koronę, otworzyłem sklepik na rogu. Ja, Bobby, mam cię. On. Jo. Śmiało, śmiało. Powiedział, nie, ja wchodzę, nie możesz. Ona śmiało, więc wszedłem i uderzyłem w bok. Nie wierzę w to. Jego dziewczyna przyszła się wyprowadzić. Ja jestem policjantem, więc mówimy ok i oni wychodzą. To takie małe wyjście, więc podchodzę. Ona jo, SD, ja. Zrozumiałem to ja. Podchodzę do okna, ja, jo z moim jedzeniem. Po prostu tak. On mówi, jo, daj mi to człowieku, daj mi to. Ja. Dobra, dobra. Ten facet podchodzi. Jo, rozmawiał z Knightem. O czym ty mówisz? Cały dzień? Jeśli... Gdybyś miał problem, zrobiłbym to, co ty zrobiłeś. Widzisz, jak ona tu była. Od razu próbowała uderzyć podobnie. Rozumiem, bronisz swojego faceta, ale on był frajerem. To tylko matka. Zamknijcie mnie. Idźmy wszyscy na dno. Rozwiążemy to. Chodźmy do powiatu, zastraszmy to, pożartujmy sobie.
Policjanci wrócili, by obejrzeć hotelowy monitoring i połączyć wszystko.
Początkowe, cokolwiek mamy na początku, jest tuż poza kadrem kamery. Ale widać, że muszą coś mówić bezgłośnie. Cokolwiek się zaczęło, musiało zacząć się tam. Ta grupa razem? Jakiś facet, biała koszulka.
Próbuję zobaczyć, gdzie mówią o nożu, o to mi chodzi. On mówi, gdzie go wyciągnął?
To było właśnie tam.
Tak, rzeczywiście.
Tak, miał.
Ma to w prawej ręce.
Oto jest.
Cholera, naprawdę wam to ułatwiam.
Dobra, więc...
Pieprzone pieniądze.
Tak, więc wy po prostu chcecie...
Popatrzeć na biurko?
Tak, zajmiemy się tym.
Tak.
Zatem upewnię się, że zapiszę mu godziny. On to wszystko wymiesza.
Tak, zajmiemy się tym dla ciebie.
To ta laska, którą uderzył, leży teraz na dole w kwadracie? Tak, pojechała do szpitala.
Właśnie o tym mówię.
Więc ona też została przez niego zaatakowana.
Tak, ona też dostała cios w szczękę.
Tak, właśnie ją przetransportowano.
Po potwierdzeniu słów jednej z ofiar zatrzymano Damiena.
No i co z tego? Tak.
Słyszałeś nagranie, wszystko zostało zarejestrowane, jesteś głupi.
Nagrywam.
Wiem, upewnij się, że to nagrasz.
Nagrywa się, ja...
Lubię te deklaracje. Co się stało? Też mnie napadli, nie rozumiem.
Miałem jedno zatrzymanie, nie wiem.
Ale nie jesteś jedynym zatrzymanym.
Dokładnie, lepiej nie będę.
To trudne, bracie. Nie, nie będę kłamał. Nie mogę tego szanować. Nie, nie jestem przestępcą, nie mam wyroków. Nie traktujcie mnie tak. Wiem, że to nagrywacie.
Proszę, proszę. Nie traktuj mnie, jakbym był jakimś przestępcą albo kryminalistą.
Nie patrzę, mam więcej do stracenia. Kredyt hipoteczny. Nie.
Poczekaj, poczekaj, co powiedziałeś?
Nie zabieramy go teraz.
To szaleństwo! On miał mój telefon.
No w porządku, wszystko dobrze. Nie obawiam się policji. Zobaczmy, czy...
Bijatyka to zwykła bójka. Wszyscy się biją, prawda?
To nie jest żadne przestępstwo, stary. To jest...
Bijatyka, bracie.
Tak, bracie, doceniam to, bracie. To jest świetne, cholera. Pierwszy raz mam pozwy na uczelni, więc nie...
Proszę, poluzuj to, bracie. Proszę, proszę, proszę.
Proszę bardzo.
Nie jestem przestępcą. Sprawdź moją kartotekę. Nie uciekam.
2 miesiące.
Mam 800 punktów kredytowych. Nie zamierzam nigdzie iść. Proszę, poluzuj to.
Nie, wszystko w porządku.
Mówię szczerze, mówię szczerze. Nie jestem zabawny, stary. Śmieję się. Ale to prawda, stary. Nie traktuj mnie w ten sposób.
Ale to jednak prawda.
Bo jeśli masz opłatę 800, to nie jesteś żadnym robakiem. To bzdura.
Myślałem, że to było zabawne.
Ale to prawda.
Cały czas zachowywałeś się z szacunkiem.
Wiem, wiem, ale spokojnie.
Nie wiem.
Też nie wiem. Pójście do więzienia to nic takiego.
Następnie oskarżono go o napaść kwalifikowaną, nielegalne posiadanie broni, użycie jej do przestępstwa i groźby terrorystyczne.
Jeśli chcesz mnie oskarżyć, ja oskarżam ciebie. Na końcu obaj trafiamy razem, ale nie muszę składać oskarżenia. To tylko bójka. To jak bójka z bratem, zwykła przepychanka.
Posłuchaj, przed chwilą poszedłem tam i spytałem, czy chce wnieść oskarżenie, bo on zaatakował. To twoja żona, prawda? Tak. Więc próbowała nie być zadowolona. Musiała zostać zatrzymana. Tak.
Wiem. Próbowałem, powiedziałem, że możesz uciec i wnieść oskarżenie. Nie wiem.
Nie wnoszę oskarżenia, stary. To nie ma znaczenia. Jeśli ty chcesz wnieść oskarżenie, będę musiał zrobić to samo, jak wrócę.
To będzie sprawiedliwe.
Jemu na tym wszystkim nie zależy.
Nie wiem, to normalne, mam podobnie. Gdybyśmy jako bracia się pokłócili i przyjechała policja, mielibyśmy na siebie donosić.
To tylko kłótnia. Jesteśmy dorosłymi facetami, bracie.
Jeśli on teraz zgłosi, to... Rozumiesz? To ma sens. Funkcjonariusze...
Policjanci później znaleźli nóż pod taksówką.
Świadkowie powiedzieli policji, że Damien wyrzucił nóż pod samochód przed rozmową z funkcjonariuszami. Kyla została aresztowana wkrótce potem.
Kobieta, którą kopałeś, została uderzona w głowę i straciła przytomność. Musimy cię zabrać. Dobrze? Pracujesz w służbie więziennej? Wszyscy jesteście tacy jak my. Wiesz, co się teraz dzieje. Muszę dokonać weryfikacji, więc... Wiesz, o co mi chodzi? Co innego bójka, ale jeśli kobieta straciła przytomność i cała reszta...
Uderzyli w moją deskę.
Tak, ale ona straciła przytomność, leżała na ziemi, potem trafiła do szpitala i stała się bardzo nieśmiała. Wiesz, jak to bywa, prawda? Więc znowu będziemy musieli cię zatrzymać, dobrze? Postawią ci zarzuty, odwróć się do mnie. Tak. Zdejmij to.
Chcesz zdjąć zegarek?
Za ciasno? Dobrze, daj znać, jeśli tak będzie.
Czy grozi mi oskarżenie o napaść kwalifikowaną?
Tak. Jest nagranie wideo. Po prostu daję ci znać, dobrze?
Dobrze, dobrze.
Krzesło.
Ta dziewczyna nie może jej posadzić na czwórce.
Jestem pewien, że ona właśnie została aresztowana. O, ona zostaje aresztowana.
Boże, obróćcie ją na plecy.
Richardson, chcesz ją zabrać? Chcesz wziąć taśmę, ale mój telefon jest tam.
Po drugiej stronie.
Tak, idę po mój samochód, tak. Czy możesz wysłać policjantkę, żeby ją przytrzymała?
Obejdę, by nie mieć obciążenia.
Co się stało?
Właśnie złapałem samicę.
Proszę pani, tam nic nie ma.
Nie, dziękuję, wszystko w porządku.
Oprócz zarzutu napaści kwalifikowanej groził jej także zarzut zwykłego pobicia. Według raportu córka Kieli, wiesz, ta, którą widać na nagraniu, jak uderza kobietę pudełkiem po pizzy, uciekła z miejsca zdarzenia z innym mężczyzną.
Kiela po aresztowaniu miała jeszcze większe kłopoty, zawieszono ją w pracy strażniczki więziennej. Uniknęła więzienia dzięki zgodzie na program interwencji przedprocesowej.
Damian został wykluczony z hotelu Tropicana w 2023 roku po przyznaniu się do zakłócania porządku publicznego.
Więc nawet nie powinien był przebywać na terenie obiektu. Podobnie jak Kiela, on również pod koniec sierpnia zgodził się na udział w programie interwencji przedprocesowej.
To już wszystko. Obejrzyj więcej odcinków na kanale Law&Crime na YouTubie.
Jestem Elżbieta Milner. To był program Wewnątrz Zbrodni.